Właśnie zdjąłem z półki książeczkę o tym, jak zostać instruktorem. A właściwie jak zostać dobrym instruktorem żeglarstwa. Książek o tym, jak nauczyć się żeglowania, czy jak zdobyć kolejny stopień żeglarskiego wtajemniczenia jest mnóstwo. Jak zostać dobrym instruktorem jest niewiele i zwykle są to wewnętrzne publikacje uczelni sportowych. Piotr Lewandowski zaprezentował nam dzięki wydawnictwu Wmoże książeczkę opisującą zarówno cechy, które powinien posiadać instruktor, jak i metodykę uczenia żeglarstwa i poszczególnych manewrów. Zaciekawił mnie już sam początek książki, gdzie autor wprost mówi o tym, że w przypadku dzisiejszych kursów żeglarskich mamy do czynienia z relacją klient-usługodawca. Oczywiście bardzo ważne jest wyważenie ilości i jakości przekazanej wiedzy z sympatycznym spędzeniem czasu na wodzie. Niezwykle ważne jest zminimalizowanie stresu podczas szkolenia i egzaminów. Mimo biznesowych założeń niedopuszczalne jest jednak podejście w stylu jak klient płaci, to ma zdać. Sposoby uczenia i ćwiczenia poszczególnych manewrów to dopiero dalsza część książki. W pierwszej autor przedstawia ogólną metodykę prowadzenia zajęć, nie tylko praktycznych. Tematom teoretycznym poświęcony jest cały rozdział i wcale nie jest to rozdział najkrótszy. Książka warta jest polecenia nie tylko chętnym do zawodu instruktora. Praktycznie każdy prowadzący jacht ma prawo wydawania opinii porejsowych, czyli powinien swoich żeglarzy czegoś nauczyć. Sam sposób podejścia do uczenia, czyli mniej więcej połowa tej książki, to wiedza uniwersalna mogąca mieć zastosowanie w każdej dziedzinie. Piotr Lewandowski, Zostań dobrym instruktorem żeglarstwa. Poradnik dla żeglarzy chcących przekazywać swoją wiedzę innym. Wydawnictwo Wmoże.